Na Księżycu odkryto życie i cała Ameryka w to uwierzyła. Wyobraź sobie, że dzisiaj widzisz taki nagłówek. Otwierasz telefon, scrollujesz wiadomości i widzisz. NASA potwierdza, że na powierzchni Księżyca żyją stworzenia. Może niewielkie cywilizacje, ale jakieś zwierzęta, humanoidy, a nawet skrzydlate istoty? Brzmi jak fake news, prawda? W dwudziestym pierwszym wieku taka wiadomość od razu zostałaby rozłożona na czynniki pierwsze, jeśli oczywiście dotarłaby do szerokiego grona odbiorców. Twitter, fact-checkerzy, eksperci. Na posterunku byliby dosłownie wszyscy. No, <laughs> trudno byłoby w to uwierzyć, szczególnie w te skrzydlate istoty. Ale w tysiąc osiemset trzydziestym piątym uwierzyła cała Ameryka. Przez tydzień naprawdę wielu Amerykanów żyło przekonaniem, że astronom John Herschel odkrył życie na Księżycu. Tylko jak to się w ogóle stało? W tamtym czasie Nowy Jork był jednym z najszybciej rozwijających się miast na świecie, a gazety były czymś nowym i ekscytującym. Za zaledwie jednego centa można było dostać wiadomości, które dawniej były zarezerwowane dla elit. Nie bez powodu nazywano je Penny Press. Ludzie kupowali je bardzo często na ulicach, czytali na głos w barach, a następnie przekazywali je dalej. Gazeta The Sun nie była jeszcze potentatem, ale miała naprawdę gigantyczne ambicje. Jej redaktorzy wiedzieli po prostu, że sensacja sprzedaje się najlepiej, a w tysiąc osiemset trzydziestym piątym poszli za ciosem i sprzedali największą sensację, jaka do tej pory była znana Ameryce. Według relacji The Sun astronom Herschel odkrył życie na Księżycu. A był to jeden z najbardziej znanych astronomów świata. Prowadził obserwacje na przykład na przylądku Dobrej Nadziei. I oczywiście nie robił tego zwykłym teleskopem. W artykułach pojawiały się opisy ogromnego instrumentu optycznego, który rzekomo miał powiększać powierzchnię Księżyca tak, jakby patrzyło się na niego z kilku metrów. W artykułach opisano nawet detale. Był to fikcyjny ogromny instrument, teleskop z soczewką hydrostatyczną, który miał rzekomo powiększać powierzchnię Księżyca aż czterdzieści dwa tysiące razy. A co widział Herschel? Tu zaczyna się prawdziwa magia. Najpierw drobne zwierzęta, ale niespotykane wcześniej. Dziwne kozy, które miały róg niczym jednorożec. Zwierzęta przypominające bobry, czy też bizony z jednym rogiem. Cóż, były to na pewno wyjątkowe stworzenia, które zamieszkiwały mistyczne krainy. Ale później zaczęło się robić naprawdę ciekawie. I w końcu nastała kulminacja, czyli ludzie ze skrzydłami. I w dodatku mogły latać niczym nietoperze. Nie anioły, nie demony, raczej humanoidy, które mogły latać jak nietoperze. Miały oczywiście konkretną nazwę, czyli Vespertilio Homo, ludzie nietoperze. Szare, skrzydlate istoty o wzroście około jeden i dwie dziesiąte metra. Według gazety żyły w harmonii, budowały świątynie, prowadziły społeczne życie. Pojawiła się nawet wizja cywilizacji, która istniała tuż nad naszymi głowami, od zawsze na Księżycu. Te doniesienia miały rzekomo pochodzić ze sprawozdania doktora Andrew Granta, asystenta Herschela. Seria artykułów, która ukazała się w nowojorskiej gazecie The Sun od dwudziestego piątego do trzydziestego pierwszego sierpnia tysiąc osiemset trzydziestego piątego, stopniowo ogłaszała światu przełomową nowinę.
I wtedy naprawdę wielu Amerykanów uwierzyło w tę historię. Gdy artykuły przestały się ukazywać, a emocje opadły, wtedy przyszedł czas na większy sceptyzm i chłodną analizę. Zostały one podważone, a gazeta nie odpowiedziała na to poważnie. Zamiast tego przyznała się do zniszczenia teleskopu. Sprostowanie nadeszło dopiero po trzech tygodniach, więc niewykluczone, że niektórzy wierzyli dłużej niż tydzień. Co istotne, artykuł był publikowany w sześciu odcinkach. Budowało to napięcie i zmuszało czytelników do kupowania gazety każdego dnia, aby poznać ciąg dalszy tej fascynującej historii. Ale dlaczego wszyscy w to uwierzyli? Przecież brzmi to jak stek bzdur. Cóż, tu zaczyna się robić naprawdę ciekawie. Najważniejszy jest tutaj kontekst epoki. To był czas ogromnego entuzjazmu naukowego. Dopiero co odkryto nowe planety. Komety wzbudzały emocje, a teleskop wydawał się magicznym narzędziem, które pozwala patrzeć w przyszłość ludzkości. Jeżeli ktoś wtedy mówił, widziałem to przez teleskop, było to praktycznie tak pewne, jak dzisiejsze mam to nagrane. Chociaż w dobie A I nawet tego nie można być pewnym. Po drugie, nazwisko Herschel. John Herschel był naprawdę wybitnym astronomem. Syn Williama Herschela, odkrywcy Urana. Jego autorytet działał jak pieczęć jakości. Jeżeli coś ogłosił, musiało to być prawdziwe. A po trzecie i najważniejsze, brak szerokiej weryfikacji. Nie było oczywiście internetu czy też telewizji. Nie było globalnej sieci naukowych komunikatów. Jeżeli więc jakaś informacja była podana w gazecie, musiała być ona prawdziwa. To trochę tak, jak dzisiaj niektórzy ludzie wierzą we wszystko, co zobaczą w telewizji. Jeżeli więc gazeta pisała, że źródłem jest Edinburgh Journal of Science, większość czytelników nie miała żadnych szans, żeby sprawdzić, czy taki artykuł istnieje. Ale najciekawsze w tym wszystkim jest to, że ta historia została w stu procentach wymyślona. Nie istniał żaden doktor Andrew Grant, rzekomy asystent Herschela, który miał spisywać jego odkrycia. A sam Herschel, owszem, przebywał wtedy w Afryce Południowej, ale prowadził zwyczajne badania astronomiczne, bez jednorożców i skrzydlatych ludzi. Publikowanie tego artykułu w odcinkach było również kluczowe. Geniusz tej mistyfikacji polegał na jej dawkowaniu. Pierwsze dwa artykuły z sześciu były celowo dość nudne i techniczne. Opisywały metodykę obserwacji Herschela, zmagania z budową gigantycznego teleskopu i zawierały szczegółowe, choć fałszywe opisy geografii Księżyca, kraterów, bazaltowych formacji i kryształów. Te artykuły były łatwe do uwierzenia dla czytelników, ponieważ wykorzystywały autorytet Herschela i brzmiały jak uzasadniony, choć przełomowy raport naukowy. Dopiero gdy czytelnicy uwierzyli w istnienie i możliwości tego gigantycznego teleskopu, gazeta przeszła do publikacji najgorętszej treści – fantastycznych zwierząt i skrzydlatych ludzi. Autorem całego cyklu był Richard Adams Locke, dziennikarz The Sun. Locke chciał ośmieszyć przesadnie fantastyczne teorie o życiu w kosmosie, które krążyły w tamtych latach i jednocześnie sprzedać więcej gazet. Oba te cele osiągnął.
A mimo to w Nowym Jorku gazeta sprzedawała się jak świeże bułeczki. Ludzie czytali artykuły w knajpach, opowiadali sąsiadom, cytowali opisy księżycowych miast. I co ciekawe, inne gazety w Stanach i Europie przepisywały teksty, a niektóre traktowały je zupełnie serio. Choć artykuły były mistyfikacją, ich natychmiastowym efektem był wzrost nakładu The Sun nawet dwukrotnie. Niektóre źródła mówią o wzroście z ośmiu do nawet piętnastu tysięcy egzemplarzy, czyniąc go na krótko gazetą z największym nakładem na świecie. Był to gigantyczny sukces komercyjny. Owszem, znaleźli się także sceptycy. Niektórzy szybko wskazali na nieścisłości. Wielu szanowanych naukowców i zwykłych ludzi uwierzyło w tę historię, odzwierciedlającą ówczesną fascynację astronomią i postępem technologicznym. Przynajmniej do pewnego momentu. Według relacji delegacja studentów z Yale próbowała nawet odnaleźć oryginalne źródła, aby potwierdzić sensację. I tutaj dotykamy kolejnego fascynującego aspektu. To nie była zwykła plotka, zwykła relacja, a był to prawdziwy hoax. Był tutaj podany autorytet, szczegóły techniczne, a także dramatyczne odkrycia, więc dla zwykłego czytelnika ta historia brzmiała, jakby była zupełnie prawdziwa. Lecz po czasie, gdy emocje opadły, The Sun przyznało się do oszustwa. Chociaż przyznali się to może za duże słowo. Bardziej mrugnęli okiem do czytelników. szesnastego września tysiąc osiemset trzydziestego piątego gazeta przyznała się, że była to fabrykacja, obracając całość w żart. Choć nigdy nie opublikowała formalnego sprostowania czy też przeprosin. Wszyscy i tak wiedzieli, że gazeta wygrała. Nakład poszybował w górę, a Great Moon Hoax przeszedł do historii. Herschel, zapytany o całą sprawę, miał podobno tylko wzruszyć ramionami i uznać całość za zabawną anegdotę. Najpierw był rozbawiony, lecz później był zirytowany nieustającymi pytaniami. Ale ten żart mówi nam coś ważnego o nas samych, bo dlaczego tak naprawdę uwierzyliśmy w tę historię? Nasze mózgi wolą po prostu ekscytujące kłamstwo niż nudną prawdę. Kiedy coś brzmi fantastycznie, chcemy, by było prawdziwe. I wtedy nasza czujność spada. W tysiąc osiemset trzydziestym piątym ludzie wierzyli, że kosmos blisko nas jest pełen życia, bo to czyniło nasz świat po prostu ciekawszym. I dzisiaj działamy oczywiście dokładnie tak samo. Klikamy w nagłówki, które brzmią zbyt dobrze, by były prawdziwe. Wierzymy w wiralowe zdjęcia czy też nagrania, dopóki nie sprawdzimy, że są wygenerowane w sztucznej inteligencji. A niektórzy z nas udostępniają oczywiście fake newsy, które pasują akurat do naszych przekonań. Cóż, Facebook jest tego żywym przykładem. Jeśli ludzie ponad dwieście lat temu mogli uwierzyć w skrzydlatą cywilizację na Księżycu, w co dzisiaj my możemy uwierzyć? W sztuczną inteligencję, która niedługo przejmie kontrolę nad całym w ogóle naszym życiem? Czy może w płaską Ziemię? A może w życie na Marsie, które zostało akurat odkryte? Chociaż NASA akurat niczego nie potwierdziła. A może w sensacyjną wiadomość, którą podał Ci właśnie ChatGPT, choć tak naprawdę trochę przyhalucynował I mało co z tego jest prawdziwe. Może też w piramidy zbudowane przez obcych, czy też wielkie laboratoria, które skrywają się na dnie oceanu. Jak się okazuje, każda epoka ma swoje księżycowe mity. Jeśli następnym razem przeczytasz, że naukowcy odkryli ślady cywilizacji w innej galaktyce, zatrzymaj się na chwilę. Może być to właśnie przełomowe odkrycie. A może to tylko kolejny hoax. Nowoczesny, cyfrowy, ale działający dokładnie tak samo jak dwieście lat temu. Tylko dzisiaj takich hoaxów są tysiące. Skoro cała Ameryka przez tydzień uwierzyła, że na Księżycu istnieje życie, być może ty uwierzyłeś przez jeden dzień w kolejnego fake newsa. Okazuje się, że hoax nadal działa, bo prowokuje nas do pytań. Ale może właśnie o to w tym wszystkim chodzi. Subskrybujcie po więcej, dzięki za oglądanie, cześć!